Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
A gościem poranka jest Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor i dzień dobry państwu.
Jak ocenia pan przede wszystkim mijające dzisiaj 100 dni rządów Donalda Tuska? Dość powiedzieć, że Donald Tusk apeluje do prezydenta, do głowy państwa, do Andrzeja Dudy, by ten dał mu pracować i mówi o tym, że jego wadą jest niecierpliwość. Pytanie, czy rzeczywiście wszystkie te zmiany, które obserwujemy, były przeprowadzone zgodnie z prawem? Prezydent mówi, że nie. I czy faktycznie na rympał obserwujemy przejmowanie instytucji państwowych, także usuwanie i mianowanie nowych urzędników państwowych, choćby tutaj mowa o prokuratorze krajowym. Jak pan to ocenia?
No, spytała pani o cały szereg rzeczy, więc po pierwsze moim zdaniem Tusk nas kokietuje jako całe społeczeństwo, mówiąc, że jest niecierpliwy. Tak naprawdę jest bardzo cierpliwy. Widać, że jest politykiem, który potrafi się przyczaić, wyczekać i te 100 dni to był też czas takiego przyczajenia i wyczekania. To znaczy tak naprawdę rządzenie państwem na dobre się jeszcze nie zaczęło i nikt nie widzi tego lepiej niż ja. Ze względu na to, że jestem jedynym reprezentantem opozycji w Prezydium Sejmu, a Prezydium Sejmu wie na bieżąco, jakie przychodzą z rządu projekty ustaw. No i to, co mogę powiedzieć, oczywiście później wszyscy posłowie widzą to w porządku obrad, natomiast ja to widzę gdzieś tam tydzień czy dwa wcześniej. I mogę powiedzieć, że z rządu tych projektów ustaw przychodziło bardzo niewiele. To wynika z tego, że w koalicji w wielu sprawach nie ma porozumienia i właściwie poza, nazwijmy to tak umownie, depisizacją państwa, to oni nie mają żadnego spójnego programu. Nie wiadomo, co z CPK, nie wiadomo tak naprawdę, co ma się dalej dziać z mediami publicznymi, nie wiadomo, co z elektrownią atomową, którą sprawę weźmiemy, to nie wiadomo co, a innymi rzeczami oni się nawzajem zaskakują. Na przykład wczoraj zostały jakieś projekty zmiany składki zdrowotnej zaprezentowane, ale wcale nie wygląda, żeby one były ustalone. Jedna z wiceministrów klimatu jeździła do Unii Europejskiej mówić o polityce klimatycznej, ale wszystko wskazuje na to, że mówiła rzeczy nieuzgodnione z resztą rządu. Jeden z ministrów zaprezentował coś związanego z polityką mieszkaniową, ale zaraz się od niego koalicjanci odcięli, mówiąc, że to z nim jest nieustalone. Więc krótko mówiąc, tam gdzie się pojawiają jakieś konkrety, tam się okazuje, że one są zupełnie nieustalone, tylko są po prostu jakimś takim spontanem konkretnych ministrów.
Mhm.
Natomiast tam, gdzie koalicja trzyma się razem, to jest to nazwijmy depisizacja, która odbywa się z ominięciem lub ze złamaniem prawa, niestety.
Czyli ten bonmot. Mhm. No właśnie, czyli ten bonmot z kampanii wyborczej jeszcze zarządów Prawa i Sprawiedliwości, że jedynym spoiwem Koalicji Obywatelskiej jest niechęć do władzy, do Prawa i Sprawiedliwości, ówczesnej władzy, tak? No, realizuje nam się na na naszych oczach.
To znaczy, ja bym to lekko bym to rozszerzył.
Pytanie, czy... Mhm.
Może nie, spoiwem Koalicji Obywatelskiej jest przywództwo Donalda Tuska. Natomiast jedynym spoiwem całej tej koalicji, która powstała, czyli Koalicja Obywatelska, PSL, Polska 2050 i część Lewicy, dla nich jest sprzeciw wobec treści i stylu rządów PiS.
Aha.
To jest dla nich spoiwo, tak? Natomiast swojego stylu jak na razie oni nie wypracowali.
No dobrze, a Donald Tusk to wykorzystuje w takim razie?
Myślę, że tak.
To znaczy, czy Donald Tusk wykorzystuje swoich koalicjantów?
Myślę, że bardzo sprytnie. No oczywiście, no ale to jakby to nawet ciężko robić z tego zarzut.
Mhm.
No, polityka demokratyczna na tym polega. To tak jakby zapytać, czy Jarosław Kaczyński wykorzystywał Solidarną Polskę. No oczywiście, że tak, a oni się na to godzili w zamian za pewne korzyści. I tak samo w tej chwili oczywiście Polska 2050, Lewica czy PSL godzą się na to, że Tusk uzyskuje decydujący wpływ na sprawy państwowe w zamian za pewne korzyści związane z udziałem w aparacie władzy, czy może, to zobaczymy z czasem, z realizacji swojego programu, bo zwróćmy uwagę, że wszyscy się koncentrujemy na 100 konkretach Platformy, a przecież w tym rządzie jest także Lewica, także PSL i Polska 2050, które też miały swój program. Ja mam wrażenie, że z ich programów to jest zrealizowane jeszcze mniej, bo ze 100 konkretów, no to powiedzmy, że 5 czy 6, zależnie tam jak liczyć, może się Tusk pochwalić, tak? A czym może się pochwalić na przykład Polska 2050, albo czym może się pochwalić PSL, który w kampanii wyborczej prezentował się jako konserwatyści, a jest w tej chwili częścią w zasadzie wściekle lewicowego, progresywnego rządu, który nam zaczyna robić rewolucje ideologiczne. No trudno powiedzieć, albo co prospołecznego przeforsowała lewica? Wydaje się, że nic. 800 plus rozszerzone to był pomysł Tuska. Natomiast co lewica wniosła? No ciężko mi wskazać w ogóle jakiś taki element, tak? Też warto zwrócić uwagę, że koalicjanci Platformy poszli na takie odcinki drugorzędne.
No, jeżeli patrzymy na lewicę, to tak.
Dla mnie symbolem jest dezercja lidera PSL-u z Ministerstwa Rolnictwa i nierozwiązane problemy rolnictwa i wrzucenie tam z jednej strony pana Kołodziejczaka, który sprawia wrażenie takiego trochę krzykacza, a z drugiej strony zupełnie już sędziwego polityka PSL-u, pana Siekierskiego, który wygląda trochę jak zderzak tego rządu. Jak ktoś, kto jak się trochę zużyje, to będzie do wymiany bez kosztów politycznych.
No właśnie, rolnicy przez cały czas próbują obalić na ulicach, o tym mówią, o tym krzyczą, Zielony Ład. Natomiast no, tutaj można by powiedzieć w starym stylu, to znaczy z lat pierwszych rządów Platformy Obywatelskiej, Donald Tusk odpowiada o prowokatorach wręcz powiązanych z Rosją. Mówi także o tym, że no to nie rolnicy protestują, z rolnictwem nie ma to nic wspólnego, a te postulaty nie będą respektowane. W jaki sposób tutaj patrzeć na, no właśnie, na rządy Donalda Tuska? Ma już pierwszy poważny kryzys za sobą, czy nie?
Zacznę od tego, że my w Konfederacji w 100% solidaryzujemy się z rolnikami i to nie od teraz, tylko jeszcze w okresie rządów PiS, od czasu Piątki dla zwierząt, różnych niemądrych i szkodliwych wprost reform, które były zatwierdzane przez rząd PiS-u w Brukseli i w Polsce. I byliśmy na manifestacjach wówczas z rolnikami, byliśmy na granicach, jesteśmy teraz i namawiamy do nieodpuszczania protestów, bo jeżeli jakaś zmiana, jakieś ustępstwa mają przyjść, to one przyjdą tylko w wyniku konsekwentnego oporu. Druga sprawa to oczywiście Donald Tusk nie to, że ma za sobą pierwszy kryzys, tylko ma w trakcie. Ten kryzys trwa i on wynika wprost z tego, że duża część gospodarstw utraciła możliwość zarabiania na swojej produkcji rolnej. To nie jest kwestia niezadowolenia czy prowokacji, którą ktoś podsycił. Z zagranicy to można podsycić działanie kilku osób, ale nie da się podsycić setek tysięcy, które za swoje własne pieniądze zaczyna prowadzić działania na dużą skalę. Więc, pani redaktor, mówiąc krótko, mamy do czynienia z prawdziwym, oddolnym, rozproszonym społecznym przebudzeniem. Tak samo jak mi to przypomina protesty żółtych kamizelek we Francji, czy protesty kierowców ciężarówek w Kanadzie. To jest coś w rodzaju buntu przeciwko globalistycznej polityce, poprawnej politycznie, lewicowej, pod pretekstami ekologicznymi, nie mającej nic wspólnego z naszymi interesami jako państwa, narzucanej nam z zagranicy. I Donald Tusk jest w potrzasku, dlatego że jest politykiem, który chce być dobrze postrzegany w tych globalistycznych kręgach i z nich się wywodzi, to znaczy, no wiadomo, wywodzi się ze środowiska gdańskich liberałów, ale przez ostatnie lata funkcjonował w kręgach brukselskich absolutnie głównego nurtu. I on nie, moim zdaniem, on nie pójdzie na konflikt z głównym nurtem polityki unijnej. On oczywiście jakieś tam elementy może próbować renegocjować, natomiast na razie to, co zrobił, to są pozorowane ruchy. Na przykład rzeczy, które już wcześniej były uzgodnione jako fakultatywne, to przedstawia jako swój sukces negocjacyjny, że on je zrobił fakultatywne. Albo pozorowane ograniczenia, na przykład ograniczenie importu produktów z Ukrainy, gdzie rokiem referencyjnym ma być rok 23, kiedy już mieliśmy zalew towarami z Ukrainy i kilkadziesiąt razy większy import niż w roku przed wojną. Więc możemy się spodziewać działań pozorowanych, możemy się spodziewać różnego rodzaju oskarżeń i dyskredytowania protestujących i gry na przeczekanie. I tutaj wbrew temu, co Donald Tusk mówi, że jest niecierpliwy, prawda jest taka, że jest cierpliwy, jest w stanie przeczekiwać i miesiącami, i latami grupy, które są niezadowolone. I to oznacza, że po prostu czeka nas bardzo trudna walka, bardzo trudna wieloletnia walka nas czeka o nasze polskie interesy, żebyśmy się nie stali żywnościową kolonią innych państw, innych narodów.
No dobrze, walka i bunt to jest jedno, a pytanie, jak to przekuć właśnie w realne działanie i w kontekście tego, o czym mówimy, co pan powiedział. To znaczy, że koalicja rządząca nie realizuje swoich wyborczych postulatów, nie składa tych projektów ustaw, konkretnych rozwiązań do polskiego parlamentu, nie są one tam no, masowo na pewno składane. Natomiast pytanie brzmi w ten sposób, no Lewica, no to zastanawialiśmy się, co mogła zrealizować, dąży do realizacji swoich ideologicznych postulatów. No, słyszymy bardzo dużo i mocno po pigułce, za którą stanął Donald Tusk, także realizację postulatu aborcji na życzenie. Natomiast to wydaje się będzie blokowane i zresztą przez to też trzeszczy w koalicji przez choćby Szymona Hołownię z Polski 2050. No są też postulaty jak choćby ten o ZUS-ie dobrowolnym, który składał w kampanii wyborczej Polakom Władysław Kosiniak-Kamysz. Tu znowu słyszymy od marszałka Hołowni, że to nie był postulat Polski 2050. Pytanie, czy ta koalicja trzeszczy na tyle, jak mówią niektórzy z działaczy Prawa i Sprawiedliwości, że ona się w pewnym momencie rozpadnie i to zdaniem Prawa i Sprawiedliwości wtedy, kiedy sondaże będą na tyle dobre dla Prawa i Sprawiedliwości, że którykolwiek z koalicjantów, choćby PSL, uwierzy, że można ten rząd inaczej zbudować. I gdzie w tym będzie Konfederacja?
Pani redaktor, ja bym tych różnic przesadnie nie dramatyzował. To są politycy giętcy i doskonale przyzwyczajeni do zmiany stanowiska i zmiany linii. Przecież Władysław Kosiniak-Kamysz już rządził z Donaldem Tuskiem, doskonale wie, z kim ma do czynienia. Można powiedzieć, że jest do takiej polityki wytrenowany, nie mówiąc o lewicy Czarzastego. To są politycy obrotowi, którzy są w stanie zmieniać zdanie i prezentować różne rzeczy i w kampanii, i w trakcie rządzenia. Więc moim zdaniem, to są też politycy dosyć pragmatyczni, więc moim zdaniem, tu mam na myśli także Szymona Hołownię, oni wiedzą, że nie mają żadnej dobrej alternatywy do rządzenia innej niż ta obecna większość. Mogliby ewentualnie iść na przyspieszone wybory, ale pewnie nikt z nich nie chce, chociaż oczywiście to się może zmienić, tak? Polityka jest zawsze dynamiczna w czasie, więc w ogóle zabawy w przewidywanie to są po prostu zabawy. Zobaczymy, co nam następne lata przyniosą. W mojej ocenie zawsze lepiej się skupiać na tym, co się dzieje w danym czasie i na obronie interesu państwa i narodu w danym momencie. Natomiast jeżeli pani redaktor mnie pyta o te prognozy, no to ja mówię, że moim zdaniem oni pomimo tych wszystkich różnic się podogadują, bo to dla nich jest po prostu normalne, że nie wszystko się realizuje, że trochę się opinię publiczną oszukuje i tak dalej, i tak dalej.
No to jak działać teraz?
To w ogóle powiedzmy, że jeszcze, no przecież pani funkcjonuje w środowisku dziennikarskim, no powiedzmy, jakie są nastroje wśród dziennikarzy.
Mhm.
Przecież dziennikarze w ogóle nie są tym ani zaskoczeni, ani oburzeni. W zasadzie w tej chwili wśród dziennikarzy głównego nurtu jest konsensus, że opinię publiczną w trakcie kampanii trzeba trochę oszukać, że PiS podniósł oszustwa na wyższy poziom i w związku z tym opozycja centrolewicowa, żeby wygrać, to też musiała oszukiwać, musiała robić ten sam ekonomiczno-socjalny populizm po to, żeby wygrać, a później to się zobaczy. Więc taki mamy w tej chwili standard, jeżeli chodzi w ogóle o oczekiwanie uprawiania polityki. Więc dramatyzowanie, że w tej chwili ta koalicja się rozpadnie przez to, że jeden coś tam obiecał, a drugi nie zrobił, to jest moim zdaniem nieporozumienie.
Natomiast jeżeli chodzi o kwestię aborcyjną, tu jeszcze słówko. Panie redaktor, to nie jest tylko tak, że Polska 2050 tam bez entuzjazmu patrzy. Moim zdaniem w PSL-u wiele osób wcale nie chce żadnej aborcji na życzenie, a także w klubie Koalicji Obywatelskiej są posłowie, którzy albo za tym ręki nie podniosą, albo nie przyjdą na głosowanie, albo będą robić jakieś uniki. Nie mówię, że jest ich dużo, ale na pewno jest kilku. Więc ta większość rządząca może się posypać i tego życzę, dlatego że uważam, że niekonstytucyjnych ustaw nie powinniśmy przegłosowywać, a ustawa o tak zwanej aborcji na życzenie jest w oczywisty sposób sprzeczna z polską konstytucją, która chroni życie.
No dobrze, ale w takim razie, skoro patrzymy na to, że dziennikarze nie są zaskoczeni, no to spróbujmy jednak rozliczyć <laughs> to, o czym wspomniałam wcześniej. To znaczy, jeżeli polityk obietnicę składa, no to oczekuje się, że jednak złoży ten projekt ustawy, choćby on miał być nieprzegłosowany, choćby spróbuje sprawiać wrażenie wiarygodnego. Pytanie w takim razie, jakie z tych projektów, jakie rozwiązania złoży w najbliższym czasie być może Konfederacja, co realnie można zrobić, jak przeciwstawić się, no właśnie, temu, o czym mówiliśmy na początku, czyli nierespektowaniu prawa w naszym kraju.
My na razie trochę, można by powiedzieć, w ramach polemiki z nową większością rządzącą, te projekty, które uważamy, że nie były złe, napisaliśmy za nich i złożyliśmy. Między innymi projekt ustawy o kwocie wolnej. Co ciekawe, w zlikwidowanej zamrażarce marszałka Sejmu ten nasz projekt ustawy o kwocie wolnej był trzymany aż 4 miesiące i 1 tydzień, ale wczoraj, przedwczoraj wreszcie wszedł pod obrady i został odesłany do komisji, a więc nie został zupełnie odrzucony, więc kto wie, czy jeszcze nie przejdzie. Natomiast oni wyraźnie nie chcą go przegłosować, tak? Czyli my napisaliśmy projekt wdrażający obietnicę Platformy, kwota wolna 60 tysięcy złotych, a oni kombinują, jak tego projektu nie przegłosować. To jest bardzo ciekawa sytuacja. No oczywiście piszemy też swoje własne projekty, między innymi przygotowywany jest przez Zespół do Spraw Opieki Okołoporodowej założony przez naszych posłów, na czele którego stoi moja żona Karina Bosak. Jest przygotowany też projekt dotyczący urlopów mam wcześniaków i dzieci, które się rodzą chore. Dosyć ciekawy projekt i praw rodziców, dlatego że w podobną tematykę wchodzi minister Bąk z Lewicy i mamy tutaj, można powiedzieć, że tym samym tematem zajmują się jednocześnie posłowie prawicowi i posłowie i ministrowie lewicowi. Czekamy cierpliwie, co pokaże ministerstwo i na ile te projekty będą do siebie podobne, a na ile będą się różnić.
No to czekamy i my za dzisiaj, za rozmowę i za te informacje, komentarze. Serdecznie dziękujemy. Nasz gość Krzysztof Bosak, Konfederacja. Dziękuję bardzo. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo, panie redaktor, i pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy. Do widzenia.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.